W dniach od 21 do 24 maja w Poznaniu odbyła się ekspozycja maszyn i sprzętu budowlanego Targi INTERMASZ. Na terenach Międzynarodowych Targów Poznańskich prezentowano profesjonalne urządzenia oraz maszyny. Targom towarzyszyły również konferencje i debaty, a przedstawiciele branży mieli okazję spotkać się oraz wymienić wiedzą i doświadczeniami. Warto zaznaczyć również, że wiele firm właśnie w Poznaniu prezentowało swoje nowinki techniczne. Już podczas uroczystego otwarcia targów 21 maja wręczono nagrody za najlepsze i najbardziej innowacyjne produkty prezentowane podczas targów. Złotym medalem MTP Targów INTERMASZ jury postanowiło wyróżnić 7 produktów. Także i nasze wydawnictwo należało do grona wystawców tegorocznej edycji targów. Warto przyjrzeć się nieco bliżej niektórym firmom, które w Poznaniu prezentowały odwiedzającym swoją działalność i asortyment. Podczas targów swoje produkty zaprezentowała spółka Kopras. O działalności firmy opowiedział jej prezes Marek Kopras.
Firma Kopras jest firmą rodzinną, producentem obudów, szalunków do zabezpieczania ścian tymczasowych wykopów. Pracujemy już od 20 paru lat. Następne osiągnięcie, które teraz dostaliśmy, to złoty medal targów poznańskich, z czego jesteśmy bardzo dumni. Dziękuję bardzo za docenienie naszych starań i pracy.
Wśród wystawców obecna była także firma Amago, która na swoim stoisku udostępniła maszyny budowlane marki Hyundai. Odwiedziliśmy także stoisko firmy IOW. Oprowadzał po nim Przemysław Bartkiewicz.
Firma IOW Serwis to autoryzowane centrum serwisowe układów napędowych, oryginalne części zamienne do skrzyń biegów, zmienników momentu i mostów napędowych Dana Spicer, Carraro, Kessler, Axeltech. Rotogrip firmy Rud to automatyczne łańcuchy śniegowe uruchamiane z kabiny kierowcy poprzez naciśnięcie przycisku, idealne w warunkach zimowych, wygodne i szybkie uruchamianie z kabiny kierowcy.
Targi INTERMASZ były okazją do spotkań przedstawicieli branży, wymiany poglądów i doświadczeń oraz rozmów aktualnie nurtujących branżę. Na kolejną edycję wydarzenia zapraszamy już za rok.